Wojownicy zginą szybką śmiercią, później żołdacy pójdą w miasto. Nie oszczędzą nikogo, zabiją mężczyzn, kobiety zgwałcą. Ładne wezmą do niewoli, a reszta umrze w cierpieniu.
Widziałam już zdobyte miasta, wiem, czym ryzykuję. Dlaczego pomagasz Henseltowi? Dlaczego ryzykujesz życiem, próbując zdjąć klątwę?
Przepowiedziano mi, że zdejmując klątwę odzyskam pamięć. Mam w tym swój cel. Nie jestem pachołkiem Henselta.
W takim razie przyłącz się do mnie.
Nie mogę. Mam zobowiązania po drugiej stronie. Moi przyjaciele zostali w obozie, nie mogę ich zostawić.
Ja też mam zobowiązania. I dlatego nie mogę uciec i zawieść wszystkich, którzy we mnie uwierzyli. Idź w swoją stronę. I oby twoje zobowiązania nie zmusiły cię do walki ze mną.
Nie jestem żołnierzem, możesz być spokojna, Saskia.
Czas pokaże. Bywaj, Wiedźminie, i uważaj na swoich przyjaciół. Henselt to szuja.
Do zobaczenia, stary druhu. Tylko nie skedweniej mi tam za bardzo. <laughs> I nie daj się zabić.
Ty też, Zoltan.